Cześć, z tej strony Kamil, czyli Dzik Kolarstwa. Wróciłem z urlopu, więc wracają i bikeweeki. Nie przedłużam i lecimy! A w dzisiejszym bikeweeku przejdziemy przez Tour de France Femme Avec Zwift. Co tam się wydarzyło? To był bardzo ciężki tydzień, ale bardzo udany dla naszych polskich zawodniczek. Wystartowało Tour de Pologne, jesteśmy za pierwszym etapem. Rafał Majka ogłosił zakończenie kariery. Przejdziemy przez kolarskie okienko transferowe oraz porozmawiamy o wynikach pozostałych wyścigów. Zaczynamy oczywiście od Tour de France Avec Zwift dwa tysiące dwadzieścia pięć, gdzie wygrała po wielu latach przerwy od kolarstwa szosowego Pauline Ferrand-Prévot. Naprawdę chapeau bas, to co pokazała nam zawodniczka z Francji, po prostu budzi podziw i uznanie, ale bardzo dobrze pokazały się Polki, z racji, że Kasia Niewiadoma, która walczyła tak naprawdę o obronę tytułu sprzed roku, no miała marne na to szanse przy obecnej formie Pauline Ferrand-Prévot, natomiast Dominika Włodarczyk, która debiutowała tutaj w Tour de France, zajęła wysokie czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej. Ale przejdźmy przez cały wyścig krok po kroku. Otóż zwyciężczynią całej edycji została Pauline Ferrand-Prévot, francuska kolarka, która w tym roku sięgnęła po swój pierwszy triumf w Tour de France Femme, zdobywając go na własnej ziemi. Dla wielu kibiców to moment symboliczny. Ferrand-Prévot to zawodniczka absolutnie wyjątkowa. Ma na koncie tytuły mistrzyni świata w kolarstwie szosowym, przełajowym, M T B. Jako jedyna kobieta w historii zdobyła wszystkie te tytuły w jednym sezonie. W ostatnich latach skupiła się na M T B i gravelu i chociażby w zeszłym roku zdobyła złoty medal w Igrzyskach Olimpijskich właśnie w M T B. Po zdobyciu złotego medalu zakończyła karierę w M T B i wróciła do kolarstwa szosowego, gdzie związała się na trzy lata z ekipą Visma Lease a Bike. Wróciła i to z wielkim hukiem. Do tej pory w ostatnich latach oglądaliśmy głównie walki Demi Vollering z innymi zawodniczkami, jak chociażby z naszą Kasią Niewiadomą Fini. A teraz Pauline Ferrand-Prévot w swoim pierwszym sezonie powrotu do kolarstwa szosowego po prostu rozgromiła konkurencję. I jak do tego doszło? Otóż swoje zwycięstwo przypieczętowała głównie na ósmym etapie, czyli górskiej bestii, która miała rozstrzygnąć klasyfikację generalną. Pauline pokazała tam wszystko co najlepsze w jeździe. Wytrzymałość, mądrość taktyczną, niesamowitą siłę i do tego dołożyła jeszcze jeden wygrany etap w tym wyścigu, czyli dziewiąty. Oto klasyfikacja generalna i jak widzicie wygrała Pauline Ferrand-Prévot, za nią aż o trzy minuty i czterdzieści dwie sekundy uplasowała się Demi Vollering, która do ostatniego momentu walczyła o to miejsce z Kasią Niewiadomą. Tak naprawdę w walce była jeszcze Sara Gigante, ale ona odpadła właśnie na ostatnim etapie z tej walki o podium. Kasia Niewiadoma Fini, cztery minuty dziewięć sekund straty, natomiast świetny, ale to bardzo wyśmienity wynik zanotowała Dominika Włodarczyk.
pięć minut czterdzieści pięć sekund straty i czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej. Także gratulacje dla zawodniczki U A E Team A D Q. Oczywiście tutaj warto podkreślić, że dla Kasi Niewiadomej po takim średnim początku tego sezonu to bardzo solidny występ. Tak naprawdę powiem Wam szczerze, że spodziewałem się nawet gorszych wyników, ale Kasia wykazała się niesamowitą wolą walki i naprawdę zaprezentowała się bardzo dobrze na wielu etapach, nawet na tych, gdzie wyprzedzała Demi Vollering, zdobywając jakieś tam lotne premie. Także widać było, że bardzo zależy jej na dobrym wyniku podczas tegorocznego Tour de France. No ale wiadomo, że nie mogło się równać z Pauline Ferrand-Prévot. Na tym ósmym etapie to, co Francuska pokazała, to była po prostu deklasacja. Ale najważniejsze, że Kasia cały czas się kręci wokół podium, bo po zeszłorocznej wygranej tutaj ciężko było prognozować e, o taki wynik. Wiadomo, że Demi Vollering też była mocna, ale powiem Wam, że Demi nie była aż tak mocna jak w zeszłym sezonie. Tutaj wydawało mi się, że po prostu będzie to koncert Demi, ale bardzo fajnie, bo Pauline zasłużyła jak najbardziej na tą wygraną. Co najistotniejsze dla polskiego kolarstwa to Dominika Włodarczyk, dwudziestotrzyletnia zawodniczka U A E Team A D Q, po prostu pokazała profesurę podczas tegorocznej edycji Tour de France Femme. Przede wszystkim Dominika jechała bardzo dojrzale, bardzo równo i skutecznie. Była widoczna zarówno w pagórkowatym terenie, jak i w górach. To jej najlepszy wynik w dotychczasowej karierze, a wszystko wskazuje na to, że to dopiero początek. A co najważniejsze, podczas tych etapów, jak śledziłem czy to końcowe fragmenty, czy skróty tych etapów, to powiem Wam, że najbardziej utkwiło mi w pamięci to, że Dominika nie odpadała z koła. Oczywiście na ostatnim etapie, czy na przedostatnim nie mogła dotrzymać tutaj koła Pauline Ferrand-Prévot, ale come on, bardzo dobrze się to oglądało. Dominika zrobiła kawał dobrej roboty i oby tak dalej, bo naprawdę jest bardzo młodą zawodniczką i widać, że naprawdę zapukała teraz do tego największego kolarskiego świata. Przejdźmy teraz pokrótce przez to, kto wygrywał etapy podczas tegorocznego Tour de France avec Zwift. Otóż etap pierwszy Mariana Vos, jak zwykle skuteczna, natychmiast założyła żółtą koszulkę liderki. Później była to najstarsza zawodniczka tego turu, czyli Mavi Garcia. Następnie etapy bardziej sprinterskie padły łupem nikogo innego jak niezniszczanej Loreny Wiebes. Następnie etap piąty, który zwyciężyła Kimberly Lecourt, czyli zawodniczka z Mauritiusu, która przez długi czas dzierżyła żółtą koszulkę liderki. Kolejne etapy to już Meva Skiban, czyli francuska, która zgarnęła dwa etapy, szósty i siódmy. No i oczywiście według mnie jest takim objawieniem tego wyścigu, oprócz Dominiki Włodarczyk. Natomiast etapy ósmy, dziewiąty to już koncert Pauline Ferrand-Prévot. Tegoroczna edycja była wydłużona do dziewięciu etapów, ale to nie tylko sukces sportowy, bo naprawdę fajnie się to oglądało, powiem Wam szczerze, po tych trzech tygodniach Tour de France, kiedy włączałem kawałki tej transmisji kobiet, wyglądało to naprawdę spoko. A co najważniejsze, kibice szczelnie wypełniali przełęcze i tak naprawdę na trasie wyglądało to bardzo, ale to bardzo solidnie. Najważniejsze, co możemy wyciągnąć z tej edycji Tour de France, to świetny i najlepszy wynik Polek, bo trzecie, czwarte miejsce to jest naprawdę top topów. Słuchajcie, no w pierwszej dziesiątce dwie zawodniczki.
Po raz drugi z rzędu Kasia Niewiadoma-Fini na podium. Oczywiście nie wygrała, ale to wciąż bardzo, ale to bardzo solidny wynik. No i Dominika Włodarczyk, przypomnijmy, czwarte miejsce, jest naszą wschodzącą gwiazdą kolarstwa. Oby tak dalej, dziewczyny. Liczymy oczywiście na więcej. Rozpoczął się Tour de Pologne. Przejdziemy przez zapowiedź tego wyścigu oraz pokażę Wam, kto wygrał pierwszy etap. Wystartowała osiemdziesiąta druga edycja Tour de Pologne. Nie bójmy się tego powiedzieć. To jest tak naprawdę największy wyścig w tej części Europy. Także jest się z czego cieszyć, a co mnie bardzo cieszy, w końcu jest to pokazywane porządnie w Eurosporcie. Już pierwszy etap z Wrocławia do Legnicy dostarczył kibicom sporo emocji i zakończył się widowiskowym finiszem sprinterskim. Zwycięzcą etapu został Olav Kooij z teamu Visma Lease a Bike. Holender idealnie rozegrał końcówkę, wykorzystał znakomite rozprowadzenie i pokazał swoją sprinterską klasę, nie dając szans rywalom. Na podium znaleźli się także Paul Magnier oraz Jensen Plowright. Najlepsze miejsce, bo szóste z Polaków zajął Staszek Aniołkowski z Cofidisu. Oczywiście Polak nie był zadowolony po etapie, ale w sumie to jest taka jego pozycja. Ciężko miał tutaj rywalizować z Olafem Kooijem, był trochę przyblokowany na samej końcówce. Wydaje mi się, że powiedzmy takie trzecie, może czwarte miejsce było do osiągnięcia, ale raczej Olafa by tutaj nie objechał. Podczas tej edycji imprezy sprinterzy nie będą mieć lekkiego życia, z racji, że kolejne etapy są bardziej nastawione na góry lub ucieczki. Także niewykluczone, że była to jedyna okazja, żeby pokazać się dla sprinterów. Olav Kooij jako zwycięzca założył dziś żółtą koszulkę lidera klasyfikacji generalnej, ale również tą klasyfikacji punktowej. Na utrzymanie koszulki lidera raczej nie ma szans, z racji, że drugi etap z Karpacza do Karpacza ma bardzo dużo podjazdów w Karkonoszach i tutaj spodziewamy się prężenia mózgu u górali. I właśnie drugi etap będzie tym takim prawdziwym testem dla zawodników, którzy chcą tutaj rządzić i dzielić w klasyfikacji generalnej. Faworyci tacy jak Michał Kwiatkowski, Pello Bilbao czy Rafał Majka zapewne pokażą się na finałowym wzniesieniu, a różnice czasowe mogą być już znaczące. Trzeci etap to Wałbrzych, także zapowiada się ciekawie, z racji, że teren jest bardzo pagórkowaty, ze sporą szansą na ucieczkę i trudności, które mogą selekcjonować grupę. Ale kolejne etapy też nie będą lekkie, zobaczcie tylko na przekroje tras. Czwarty etap to Rybnik-Cieszyn, piąty etap to Katowice-Zakopane, szósty etap to sławna Bukowina, którą będę podjeżdżać również w tą sobotę z racji, że będzie z rana puszczony najpierw Tour de Pologne amatorów, a dopiero później będą jechać prosi. A po wyścigu amatorów oczywiście zostajemy na trasie i będziemy kibicować podczas szóstego etapu Tour de Pologne. Siódmy etap to jazda indywidualna na czas w Wieliczce, także tam zakończy się cały wyścig. I dajcie znać w sekcji komentarzy pod filmem, kto według Was wygra generalkę, jak pokażą się nasi zawodnicy i czy będziecie również na Tour de Pologne amatorów, w razie czego widzimy się na miejscu w Bukowinie.
Rafał Majka kończy karierę. Zamyka się wielki rozdział w polskim kolarstwie. Przed Tour de Pologne Rafał Majka ogłosił zakończenie swojej profesjonalnej kariery kolarskiej wraz z końcem sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Rafała przedstawiać nikomu nie trzeba. Rafał to postać, która przez ostatnią dekadę była jednym z filarów polskiego kolarstwa szosowego. Karierę zaczynał w ekipie Saxo Bank, następnie grupa została przemianowana na Tinkoff Saxo. Później trafił do Bora Hansgrohe, a ostatnie lata to jazda dla U A E Team Emirates. Zawsze solidny, zawsze waleczny, wielokrotnie wspierający liderów, ale też potrafiący wygrywać dla siebie. Teraz przejdziemy przez najważniejsze tutaj wygrane Rafała. Oczywiście warto tutaj wspomnieć i zacząć od brązowego medalu podczas Igrzysk Olimpijskich w Rio. To niewątpliwie jego największy sukces, ale nie tylko, z racji, że dwukrotnie w dwa tysiące czternastym oraz w dwa tysiące szesnastym roku wygrywał koszulkę w grochy podczas Tour de France dla najlepszego górala. Wygrał również cały wyścig Tour de Pologne w dwa tysiące czternastym roku, także jest to jego już dziesiąty start w tym wyścigu, ale jeden triumf ma już ze sobą. Oczywiście wywalczył również etapowe triumfy podczas Tour de France, jak i podczas Vuelta a España. Zabrakło mu niestety Giro d'Italia, próbował w tym roku, ale no umówmy się szczerze, był pomocnikiem Isaaca del Toro. Gdyby miał trochę inne zadania, myślę, że ten etap spokojnie mógłby wygrać, no ale takie jest życie. Oprócz bycia bardzo dobrym pomocnikiem, zdarzyło mu się również wygrywać, a jego licznik stanął na siedemnastu wygranych wyścigach pod szyldami U C I. Rafał był również przez lata niezastąpionym pomocnikiem Alberto Contadora, a następnie Tadeja Pogačara, którego wspierał w zwycięskich kampaniach Tour de France, Giro i klasykach. Kończy karierę sportową, ale nie żegna się z rowerem. W zapowiedzi dziękował kibicom, rodzinie i zespołom. Wszystko wskazuje na to, że zostanie w świecie kolarstwa. Na razie nie wiemy w jakiej formie, ale to przyjdzie nam z czasem i zobaczymy, czy, nie wiem, zostanie może trenerem, może dyrektorem sportowym, ale na razie chce się skupić na rodzinie i na tym, żeby jego dzieci pamiętały, że jest w domu ktoś taki jak tata. Dziękujemy, Rafał, za wspaniałą karierę. Naprawdę zacny był z ciebie zawodnik. Jeszcze tej kariery nie skończyłeś, oczywiście sporo wyścigów przed tobą do końca sezonu. Z tego, co Rafał powiedział w wywiadach, prawdopodobnie jego ostatnim wyścigiem będzie Il Lombardia, gdzie będzie również pomagierem Tadeja Pogačara. Porozmawiajmy teraz o okienku transferowym, które powoli rozgrzewa się na kolarskich trasach. W kolarskim peletonie trwa letnie okienko transferowe, a w ostatnich dniach pojawiły się naprawdę ciekawe informacje. Pierwsza bomba to Jasper Stuyven, który odchodzi z Lidl Trek i wiąże się od przyszłego roku z Soudal Quick Step na trzy sezony. Zadaniem Belga będzie wzmocnienie drużyny Soudal Quick Step przede wszystkim w wyścigach klasycznych. Jak przyznaje sam zespół, potrzebują świeżej krwi po nieudanym trochę dla nich sezonie wiosennych klasyków, gdzie naprawdę nie wygrywali zbyt dużo w porównaniu do innych ekip. A teraz przejdziemy przez ploteczki. I tutaj niewątpliwie największym kąskiem transferowym tego roku i hitem jest Remco Evenepoel, który od dawna łączony z Red Bullem Bora Hansgrohe. Mogłoby się to udać, ale ostatnio niestety zawodnik sam przyznał w social mediach, że nic nie jest dogadane. Zdementował pewne tutaj treści, a pojawiały się już informacje, że tak naprawdę jest to już here we go.
Takie przełożenie już na ten piłkarski język. Na pewno ma kontrakt do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z Soudalem, także tutaj mówi się o tym, że potencjalna ekipa musiałaby wpłacić dwa miliony euro wykupnego i wtedy mogłoby dojść do podpisania kontraktu. Tak jeszcze z innych ploteczek transferowych to Olav Kooij jest łączony z Decathlonem. Oczywiście nic nie jest jeszcze podpisane, ale na pewno wzmocniłby ekipę z Francji. Z racji, że pod sponsoringiem Decathlonu ekipa ma dużo lepszy budżet, a brakuje im klasowego sprintera. Podobna historia jest również z Tiesem Benootem, który również łączony z Decathlon A G dwa R. Ponadto bardzo gorącym nazwiskiem jest Kevin Vauquelin, który obecnie startuje w Arkea B and B Hotels. Chłop bardzo dobrze pokazał się podczas tegorocznego Tour de France. Przez długi czas nosił tutaj koszulkę białą dla najlepszego młodzieżowca. Koszulkę sprzedał mu później Florian Lipowitz z Red Bulla Hansgrohe, ale zaliczył naprawdę Kevin bardzo udany występ i tutaj łączony jest z Ineosem. O kolejnych transferach będę Was informował jak zwykle w kolejnych Bike Weekach. Poza tym w tym tygodniu odbyło się kilka innych wyścigów. Standardowo zawieszam planszę dla wyników kobiet oraz mężczyzn. W miniony weekend rozegrano kolejną edycję prestiżowego wyścigu Clasica San Sebastian, jednej z najtrudniejszych jednodniówek w kalendarzu. Zwycięzcą został Giulio Ciccone, który popisał się fantastyczną formą. Włoch zaatakował na jednym z ostatnich podjazdów, odjechał rywalom i samotnie wjechał na linię mety. I w dzisiejszym Bike Weeku to już wszystko. Kolejne materiały będą związane już z Tour de Pologne, z racji, że startuję w Tour de Pologne amatorów, także jeśli będziecie tam na miejscu, możemy zbić pionę, słuchajcie. Ja będę od czwartku do niedzieli, jedziemy z żoną, już mamy ogarnięty hotel, także w czwartek planuję na pewno przejechanie trasy, zrobienie rekonesansu, postaram się ją nagrać, tak żeby w piątek wrzucić ją z rana z opisem, gdzie jest taki najtrudniejszy moment. Słuchajcie, ten Gliczarów to są dwadzieścia trzy procent. Muszę delikatnie e, zmienić e, pewne rzeczy w sprzęcie, żeby móc podjechać te dwadzieścia trzy procent. Także mam nadzieję, że w środę wrzucę film również z przygotowań do Tour de Pologne. Pokażę, jakie zrobiłem modyfikacje w rowerze przed właśnie tym wyścigiem. Oczywiście nie nastawiam się na kokosy tutaj, na żadne sukcesy, bo startuje ponad dwa tysiące kolarzy. Nigdy nie brałem udziału w Tour de Pologne, także dla mnie będzie to totalna nowość, ale sam fakt, że obecnie jest to dwa tysiące prawie pięćdziesiąt kolarzy zapisanych, gdzie limit to jest dwa i pół tysiąca, to jest niesamowita historia. Na pewno chciałbym zbić pionę z Robertem Kubicą, ale jeśli wy, drodzy widzowie, również będziecie podczas Tour de Pologne amatorów, a śledzicie ten kanał, po prostu dajcie znać w komentarzach pod jakimś filmem. Postaram się z wami zbić pionę. Na pewno będę też śledził zmagania prosów. Na pewno będzie to sobota, gdzie etap rozgrywany jest na tych samych trasach, co jadą amatorzy, także będę gdzieś tam kibicował naszym zawodnikom, jak i innym podczas tego etapu w samej Bukowinie. Fajnie będzie też zrobić jakiś materiał właśnie z tego, z tej atmosfery. Myślę, że podczas tego etapu będzie sporo kibiców. No, to będzie naprawdę ciężki dzień w Bukowinie, ale zapowiada się naprawdę dobre święto kolarstwa.
Za dzisiaj dziękuję bardzo i standardowo widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego!